Chłop, człowieku,
Zdrówki jebane.
zaczął s**ać na hulajnodze. Ej, wy widzowie to słyszeliście? Czekaj.
Słyszeli, bo
Słyszeliście to? Słyszeliście to? Przepraszam bardzo administrację Twitcha, ale złapałem ich. I gość tak, ja mam dziesięć lat, oni mi kazali. Ja mówię, a babka szła z wózkiem i z dzieckiem i mówi, bardzo dobrze, że w sensie do mnie gada, nie? On mówi jeszcze za lekko, nie? Bo ja... gość zaczął sp*** na hulajnodze. Ja wiesz, dobiegłem do niego i on już widział, że on już nie ucieknie na tej hulajnodze. Podniósł tą hulajnogę i zaczął biec. I jak podbiega, on tak, a on tak, on tak, przepraszam, ja mam dziesięć lat, oni mi kazali.
Cięższa od niego.
Ja serio miał dziesięć lat. Ja mówię, bawi cię to? Mówię.
Wiesz, co to znaczy? Jeszcze perm na Twitchu, bo nie ma dwunastu lat.
A babka, babka mówi, idzie taka, a taka, no mama tam z jakimś dzieckiem. Mówi się dalej jeszcze, że...
No.
I powiedzieli to słowo, które ona jakby roz, rozumie.
Mamo dyma,
I ten, ona mówi, ona mówi, bardzo dobrze, trzeba było jeszcze mocniej.
Ale no nie wiem.
Ja mówię, nie no, nie będę k***a dzieci dziesięcioletnich. Ale gość się tak ze... Ja mam dziesięć lat.
Pomyśleć, że czasem
Ronalik wpłacił pięć złotych. Proszę pani, ten łysy gość w okularach i czarnej czapce ma w worku prawdopodobnie kradzione sosy, na które nie ma paragonu. Proszę to sprawdzić.
Jeszcze mi brakuje, że miał dziecko na rękach. Gimbal. Nie wiem, jak ja dojadę. Prawdopodobnie nie dojadę. Kupiłem zapalniczkę. Ale prawdopodobnie nie dojadę. Nie ma ktoś auta z Rzeszowa. Sosy były kupione wcześniej.
Uczciwy Hejt wpłacił pięć złotych.
Ej, ja jestem idiotą.
Sosy Mission Passet.
Ja tak, nie wziąłem portfela. Ja pier... Nie wiem. Musiałbym trzymać w tym samym ręku, w tej samej ręce gimbala i w tej samej ręce zakupy. I, czekajcie, kur... bo jak zaraz to... Dobra, czekajcie, wsiadam na rower. O kurwa, ręka mi wróci. Czekajcie. O tak będę musiał jechać, będziecie mieli takiego powa teraz. O, nie dam rady inaczej. O. I tu w prawo se skręcimy już na bulwary. Mam za szeroko nogi. Gleba, gleba. Pozdro. Ała! Moja ręka. A. A. Chyba złamałem rękę. Wy jesteście takimi kurwa idiotami. Jeszcze kurwa dobrze się stream nie wyjechał. Tak. Nie no, wypalił się. Widoczek jest, patrzcie. Pyk, trawka. Tutaj kulturalia, widzowie.
Dzisiaj w tym dmuchawcu gra paluch. Proszę bardzo, patrzcie ile ludzi. I ja. Mega jajca. Nieźle, tu majtek nie mam jajo mi widać. Pokażę wam, co mam w moim backpacku. My jeszcze, zanim się rozpali grill. Widzowie. Musztarda. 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 Ketchup. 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 Pudełko do okularów. Kabel U S B typu C. Powerbank U S B typu C i U S B. I kurwa tyle. Widelec. Nóż. Papier. I tyle. A jakbyśmy bez koszulki streama zrobili? Ja tak, taki dziad tak. Nie, bo tu dzieci biegają, a ja nie chcę, żeby one potem miały jakieś, wiecie, skrzywioną psychikę przeze mnie. Potem te matki przyjdą, jakieś pisma będę dostawał z urzędu. Mi to nie jest potrzebne. Ale wyobraźcie sobie taki dziadu, wiecie, stoi tak. Tak chodzą, przecież chodzą tak yy, ci emery, emeryci tak chodzą normalnie po takich bulwarach. Dobra, rozpalamy tego grilla. O, i teraz czekacie dwadzieścia minut. Tutaj sobie tak, przygotowujecie prowiant, sos, chleb polski. Bierzecie, ej, też lubicie jeść dupki? Chlebek, talerzyk, kiełbasa polska, boczek polski, taski, Pepsi, cola, tam. Nie.
Wpłacił pięć złotych.
Chyba mieli jakiś challenge i kto się głośniej zadrze i się po prostu dzieci darują.
Chyba Paluch przyjechał, że tak się Kitowski wystraszy.
Tam jest koncert, koncert Palucha. Wszystko się z człowieku zgadza. I co, teraz trzeba dwadzieścia minut czekać, aż to się dobrze rozgrzeje. Możemy za ten czas naciąć kiełbaskę. Robić grilla na kanalizacji. Ale to jest nieczynna kanalizacja, tu nic nie śmierdzi. To jest po prostu taki kawałek betonu, że wolę tu robić. Ręce oczywiście myłem przed wyjściem na rower. Ostatnio w ogóle jak robiłem, byliśmy na tym grillu i wrzuciłem Instastory. To zrobiłem pod takim kątem zdjęcie, że ludzie mówi, zaczęli się do mnie spinać, że nie nacinam kiełbasy. Ja zawsze nacinam kiełbasę, tylko nie było tego dobrze widać. A można jeść surową kiełbasę? Czy można umrzeć od tego? Próbuję kawałek, jak Polok. Tak taka zimna parówka. Dobra, kiełbasy pokrojone. Tutaj macie final, finalny efekt pokrojenia kiełbas. Ło, Paluch chyba zaczął koncert. Patrzcie, co tam się dzieje. Tańczyli przed chwilą. Nie zrozumiałem. A nakuwać! Dobra. Ja przeczytałem nakuwać. Nie wiedziałem. Myślałem, że bierzesz człowieku parówę i... Bo ostatnio to czytałem właśnie. A!
Gdzie to jest? Zaleca się używanie... Zaleca się... Zale... Yy, za... Czekajcie, muszę to wymyślić szybko. Zaleca się używanie tacek aluminiowych z racji tego, że sam ruszt może przywrzeć do mięsa. O, jest! Dobra, teraz mówię, mówię wam na serio. Nie kładź żywności bezpośrednio na ruszcie grilla. Stosuj tacki aluminiowe do żywności. Bardzo tak pogrubione na czarno. Więc nie skłamałem.
Ale nawet na opakowaniu masz zdjęcie bez
No dobra. Ja... Widzowie, czy wy wierzycie w zdjęcia na opakowaniach? Zdjęcie na opakowaniu musi być ładne, że grill, że jest ogień, że jest żywność. Jakby dali tackę, to by nie było widać w ogóle na przykład tego rusztu, więc dlatego jest ewidentnie napisane: nie kładź żywności bezpośrednio na ruszcie grilla, stosuj tacki aluminiowe do żywności. Dlatego wy se w życiu niektórzy nie poradzicie. I tyle. A jak kondomy kupujecie, to też tylko wyciągacie, nie zakładacie na chuj. Nie ma przecież zdjęć, zdjęć kondomów normalnie, że na chuj jest założony. Jak używacie kondona, to co? Po prostu, tak? Rozpakowujecie i, i wsadzacie, tak? Ciekawe, co sobie ludzie o mnie myślą. Przyjechał sam na grilla, z nikim nie siedzi i gada do telefonu. Ci rodzice tak pewnie tych dzieci. Nie zbliżajcie się do tego pojeba. W czapce. Mrówki po mnie zapierdalają.
A ty.
A! Chyba sobie zjem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Pan Wiesio wpłacił pięć.
A! To jest kola właśnie. Uwielbiam kolę. Nie no, zjebałem tego grilla, widzowie. Zawiodłem sam siebie. Ale ostatnio wyszedł. Nie no, no te kiełbasy się nie robią. To jest, to jest patologia jakaś. Mięso, no, mięso się przypieka powoli. A! A! Węgiel się przylepił do mnie. A! Jakie gówno. Ała. Poparzyło mnie. Dobra, coś, coś nie coś rozpaliłem. No, teraz jest gorąco. Nawet skwierczy. Problemem nie jest urządzenie, a użytkownik. Nie no, urządzenie. Ja zrobiłem wszystko po kolei. Spaliłem grilla, rozgrzewał się dwadzieścia minut, położyłem jedzenie. Jakiś słaby sort te, tego, tego węgla. Tak wygląda, jakby woli powoli coś nie coś potrafił. Boczek już jest git? Chyba nie, jeszcze nie. O nie, dobra. Nie no, zgasł ten grill, nie chcę mi się go już robić. Szczerze, to już mi się nie chce tego jeść. Kurwa, bo jak rano tam pójdę, to... Nie no, te kiełbasy. Dwie dobre kiełbasy są.
Kto chce przyjść zjeść kiełbasę, zapraszam. Nie wiem, odechciało mi się tego wszystkiego. Nie no, ten, ten box stop i bo się kunia boję i ta woda to już jest... Tak to rozjebaliście, że to nawet, nawet w człowieku uśmiechu już nie budzi. Naprawdę, to już są takie wiadomości jak... No nie wiem, jak to piszecie, to się nawet nie chcę na to odpowiadać. Te grille. Dzisiaj widzowie niszczę tych producentów y, grilli jednorazowych, które są dostarczane do sieci sklepów Lidl y, w social mediach. Nagrywam, nagrywam dziesięciominutowy, dziesięciominutowe story. I albo mnie będą przepraszać na kolanach za to, że nie mogłem zjeść sobie kiełbaski, albo zakończę ich żywot. Czy chciałbym być czarny? Chciałbym być. Dobra, nakarmimy widzów. Widzicie? Jaki dobry... Weź sobie ten, jak chcesz, to masz musztardę, masz... Rozdar chleb, człowieku. Ty, ale jedną tylko mogliście. <laughs> Nie no, żartuję, jest. Nieźle, dwie kiełbasy mi ojebali, to już dwadzieścia złotych. Będzie faktu faktura czy paragon?
Darmo.
Bo...
Nie.
No.
Chodź tu, ale kur...
Co się tak patrzycie? Ej, oni widzowie! Ja stoję w kamerze, bo oni chyba mi chcą zrobić krzywdę, bo się patrzą tak na mnie, jakby mieli k***ę wyciągnąć.
Dobra, idziemy na za chwilę.
Aha.
Można potem?
Można, można. Patrzcie, co sterydziarze dwa. Wydzierani. Znaki gangu mieli więzienne. Tam poszli. Stare chłopy. Ej, dobra, sprzątam to, widzowie. Trzeba to posprzątać. Dobra, to na bok. To zostaje. Chlebek to do domu, bo jest świeży. Talerzyki oczywiście nieużyte, ale kupione. Dla mnie wyglądasz na dwadzieścia cztery? No nie no, w czapce mogę ci wyglądać na dwadzieścia cztery, ale jak, jak ściągnę czapkę i obrócę się w bok i zobaczysz to, to to już nie jest dwadzieścia cztery. To już jest mega mocna czterdziecha. Witam. Nie, nie z donatem.
Mówiłeś na streamku.
Jak? Siema.
Siema.
Co tam? Widzowie, patrzcie jaki fajny.
I jeszcze elektronikę.
To jest super gifcik. A co studiujesz? O, i co można potem robić?
Chłopie, nie wiem. <laughs> Ej, naprawdę, ja nie wiem.
<laughs> Co studiujesz? Elektronika, co można potem robić? Kurwa, nie wiem.
Ej, no naprawdę, no. Na trzecim roku hop, hopie jestem i nie wiem, co ja potem mogę robić, serio.
<laughs> Jakie ja mam kurwa białe nogi, jakbym był synem młynarza. Naprawdę. Trzymaj się.
Dzięki wielkie. Pytanie.
Wszystkiego dobrego.
Siema, czat.
Czy lubię Y F L? Nie. Co ty myślisz, że ja gwiazdy nie potrafię? Człowiek, co ty, co ty? Co ty? Jako tancerka od pięciu lat oceniam na szóstkę z plusem. Dziękuję bardzo. A czy stanę na głowie? Oła. Oła, ej, czekajcie, bo mi się czapka wbijała w tym. Na rękach, na rękach nie umiem. Na rękach kiedyś trenowałem, ale nie umiem. Nie, nie, nie mogę. Na rękach nie potrafię. Przewrót w przód? Pewnie.
Dobra, k***a, bo się zmęczyłem. Pierdolę już wasze przewroty. Teraz przewrót w tył i rękami wyskoku, wyskakujesz? To umiem akurat. Nie. Nie jednak, nie. Wiecie co? <laughs> Nie zgrały mi się ręce z nogami. Mam dużo pingu, widzowie. Ale za duży ping, za duży ping. Gdzie Agatka nie żyje? Pokażesz się do kamery?
No co?
Co to jest? Ładny. No nie no, wiem, że bulldog, <laughs> tylko nie ten. Ja tak, co to jest on tak? Bulldog francuski.
Co to? No pies, no Nie no, ludzie...
Nie no, wiem, że wie. Jakbym miał teraz psa, to bym sobie tak tu dzisiaj bombę z nim chillował. Ale Agata powie tak, nie, bo ty byś oczywiście nie miał czasu, żeby z psem wychodzić. Chłopie, streamki z pieskiem by było mistrzostwo świata.
Solo wczoraj każdy z nas robił. No dzisiaj też.
Nawet więcej, kurwa.
Oni nie mówią, a nie wiem, na przykład jaką pracę nową znaleźli i tak.
Wróciliśmy na chatę i...
Wczoraj flaszkę solo żeśmy zrobili każdy. No jak nie siądziesz, to jedź na stojąco.
Miesiące poleci na nim.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tylko nie zmieniaj k***a przerzutek! Bo naprawdę nie...
Weź też przed z wodą, bo prawdziwego koloru.
Nie! Nie nagrywamy na Twitchu. Na Glovo, kurwa. Nie, ej, zaraz do nich zg zgaszę zaraz streama, jak do nich podejdę, to ich tak kurwa dojadę.
Ale...
Przysięgam. No i pa. I teraz...
Joj.
Patrz.
Letu z mikrofon wycisz.
Ja pierdolę. Zostaw, zostaw.
O, dwa lata.
O kurwa, ale lata.
Mikrofon wycisz.
Nie no, już nie słychać. Jezus Maria.
Chłop, człowieku,
Idiotki jebane.
zaczął spierdalać na hulajnodze. Ej, wy widzowie to słyszeliście? Czekaj.
Słyszeli, bo
Słyszeliście to? Słyszeliście to? Przepraszam bardzo administrację Twitcha, ale złapałem ich i gość tak, ja mam dziesięć lat, oni mi kazali. Ja mówię, kurwa, a babka szła z wózkiem i z dzieckiem i mówi, bardzo dobrze, że w sensie do mnie gada, nie? On mówi, jeszcze za lekko, nie? Bo ja... gość zaczął spierdalać na hulajnodze. Ja wiesz, dobiegłem do niego i on już widział, że on już nie ucieknie na tej hulajnodze. Podniósł tą hulajnogę i zaczął biec. I ja podbiegam, a on tak, a on tak, on tak, przepraszam, ja mam dziesięć lat, oni mi kazali.
Cięższa od niego.
Ja serio miał dziesięć lat. Ja mówię, bawi cię to? Mówię.
Wiesz co to znaczy?
Jeszcze perm na Twitchu, bo nie ma dwunastu lat.
A babka, babka mówi, idzie taka, taka, no mama tam z jakimś dzieckiem. Mówi się dalej jeszcze, że jebać.
No.
I powiedzieli to słowo, które ona jakby roz, rozumie.
Mamo do macha babaka.
I ten. Ona mówi, ona mówi, bardzo dobrze, trzeba było jeszcze mocniej.
Pierdolę, no nie wiem.
Ja mówię, nie no, nie będę kurwa dzieci dziesięcioletnich bił.
Ale gość się tak zesrał. Ja mam dziesięć lat.
I pomyśleć, że czasem...
Ale młody mistrzostwo.
Ale nawet nie wiedziałem, że to tak, tak będzie łapać.
Ale jak młody Ale jak
Ale młody też nieźle się wydarł.
Ale kurwa, dałeś, wiesz co chodzi, nie?
on odpalił człowieku wroty na tej, hula, na tej hulajnodze i on widział, że ja się za nim zbliżam.
Kurwa.
Tam pod górkę prawie.
Ta, to on z tej hulajnogi ją w rękę i człowieku panika, nie?
On tak, na święta będzie pisał list ze świętego Mikołaja o hulajnogę elektryczną.
Hulajnoga...
A jeszcze wyskoczył jakiś, bo ich było czterech.
Hulajnoga pierwsza od niego.
Trzech jechało na hulajnodze, jeden tu został, bo powiedział, że tamten. Ja za tymi trzema się puściłem i jeszcze wyskoczył jakiś jeden z krzaków.
No jak świeci.
I on mówi, ty sorry Dzinold, coś tam my ten.
Ale wiesz, co jest najlepsze?
A ja mówię, ja mówię, co sorry, mówię, mówię, yy, jak ten, jak powiedział, że go podpuszczaliście. Nie, ale ja byłem tam. Ja mówię, no bo kurwa w krzakach siedziałeś, nie? I go- gość jeszcze tak za mnie z ręką, nie?
A wie, wiesz, co jest najlepsze?
A masz...
Pytają, co to transmisja? Kurwa, jakby nie wiedzieli, że to jest kurwa transmisja i nie znaliby kurwa linku, to by tu kurwa nie podeszli, tylko kurwa.
Ej, jak będą, jak będą stali.
Jeszcze jak my sobie normalnie gadamy.
Ej, idę zobaczyć, czy oni stoją za krzakami, jak będą stali, to...
Jedzie jakiś na tym hulajnodze. Idzie w pierdol liryczny.
Strasznie oczojebne te paski.
Ej, mogę wystawić dupę na streamie?
Fajne. Co?
Mogę, mogę dupę wystawić?
Możesz. <laughs> Jeśli powiedziesz, że myślałem, że jest do przodu.
Strasznie się chce.
Pozycja bojowa.
Ja na juwenaliach.
A ja, ja też normalnie sobie przechodzę typy.
Czterech gnoi na hulajnogach. Było czterech gnoi na hulajnogach, a teraz wracają, kurwa, z pięcioma, co mają po piętnaście szesnaście lat. Nie, my dopiero szliśmy, my dopiero szliśmy.
Boicie się prze- pokazać, bo to dzień spierdala przed dziećmi. Ty chłopie już raporta dostałeś za N I R L.
A, niech se pierdolę.
Pewnie mamo dymasz napisał.
A co się, co się stało?
Ścisz, bo jest pogłos.
To wygląda na ściągę.
Bane małe. Idą, kurwa, w kaszkietówkach.
Łosiu waty dziewięć dziewięć, zobacz za siebie. Co?
Po, kurwa, czternaście piętnaście lat.
Niech wrócą.
<laughs> Czytałeś tyle czasu. Może sama przyjdzie.
Jeszcze ja się, ja się odwróci, ja się odwróciłem, odchodzę, a ten jeden starszy spierdalaj. Ja się odwróciłem, mówię, który to powiedział? Nie, ja nie, ja nie, nie, ja nie, ja nie. I żaden się, kurwa, nie przyznał.
Kurwa, no nie zajebiesz dziecku.
No nie no, widzowie, oni stali.
To chodzi o nauczkę.
Patrzcie, jak macie tam krzaki z tyłu, to tam jest jeszcze za tymi krzakami droga i oni stali na tych krzak, za tymi krzakami i się darli.
No tak.
Bo myśleli, że ja się nie ruszę czy nie wstanę.
Pójdziemy tu hulajnogę na drzewo.
Bo jak zaczął się, jak zaczął się na początku drzeć, to ja tylko wstałem i on dalej leciał, ale jak już zobaczył, że za nim biegnę, to już, już się nie ten.
Ale że to aż tak było słychać.
A wiesz, że najlepsze jest to, że ten, co się da N-worda, to ja powiedziałem, a ty wiesz w ogóle, co to znaczy? Nie, nie wiem, bo oni mi kazali. Ja nie wiem.
No.
Zostaw.
I wiesz, i byli w czterech i nagle wracają w dziewięciu. I pięciu idzie takich starszych. No to kurwa.
No dalej by nie dali.
Tam już
Dobra, widzowie, kończę, odechciało mi się.
Tragedia.
Nie ma co, my sobie posiedzimy, pogadamy. Yy, tyle.